Hej, hej, hej! Dzisiaj zrecenzuję Wam książkę Lunia i Modigliani. Nie wiem, jak mam to poprawnie <laughs> przeczytać, dlatego mogłam coś tu y, przejęzyczyć się troszkę. Książka autorstwa, autorstwa Sylwii Zientek. Y, mam ją od wydawnictwa Agora i swoją premierę miała dwudziestego szóstego października dwa tysiące dwudziestego drugiego. I powiem Wam, że no, zwlekałam z jej przeczytaniem, gdyż jakoś tak, no, nie potrafiłam odnaleźć tego momentu, żeby się po prostu za nią zabrać. Wiecie, no mi jeżeli jakaś książka, powiedzmy, nie jestem pewna, czy mi podejdzie, to zwyczajnie czekam na ten moment, kiedy, że tak powiem, nastroję się na nią, żeby mogła ją właściwie odebrać. No i ten moment właśnie nadszedł. <laughs> Jak możecie po filmikach widzieć, już kilkakrotnie czytałam literaturę piękną, gdzie no, obecna była sztuka. Dlatego chętnie po nią sięgnęłam, żeby po prostu e, zobaczyć, że co jakiś czas mam ochotę sięgnąć po sztukę i właśnie to robię. Nawet jeżeli nie mam takiej książki do recenzji, to po prostu ją kupuję, żeby być z tym tak jakby w miarę na bieżąco. I powiem Wam, że chociaż domyślałam się, co tu się może wydarzyć, to jednak były wątki, których nie spotkałam w innych książkach. Pierwszym było wprowadzenie opowieści, do której wkradają się czasy wojenne, a w nim opisy Francji. Niby troszkę ogólnikowo, ale mamy zaznaczone tutaj takie piękno, które właśnie sobą oferują. Autorka zauważa tutaj nawet drobne detale. Widzi, gdzie padają promienie słońca, od czego się odbijają. Zauważa nawet, z czego zrobiony jest balkon i nadaje mu wręcz górnolotne nazwy. Każde zdanie bez względu praktycznie czego się tyczy jest wypełnione pięknem i naprawdę wręcz najwyższą i najpiękniejszą poezją. Książka byłaby dla mnie idealna, gdyby, gdyby, gdyby. Właśnie, gdyby nie te opisy wojny, wspomnienie o tych, ilu ludzi straciło swoje życie. Wiecie, niby poprzedza je subtelny wzrok głównej postaci, która potrafi się tak jakby wpatrywać z uwielbieniem w pewnego mężczyznę i sama wie, że jest bardzo obserwowana. Jesteśmy wprowadzeni w niewinny flirt, w taką dość sporą ciepłotę, która pomiędzy nimi się tworzy. Hmm. I nagle ponownie czytamy o tym, jak ktoś tutaj ma źle i zamiast szczęścia i piękna, które przed momentem się odczuwało, nadchodzi smutek i ból. Ból z tego względu, że te opisy bywają naprawdę bardzo realistyczne. Nic tak nie przemawia do naszego serca jak poezja, którą ten żal właśnie zagłuszył. I ja odczuwałam to tako jakby tak niespodziewany policzek. Nie wiem, no jakbym mogła unosić się w powietrzu, czuć niesamowicie przejmujący zapach i miłość, która rozrywała serce i nagle bum, ktoś chlusnąłby we mnie zimną wodą i zaczęłabym spadać. Naprawdę. Oczywiście później ponownie wkraczamy w ten marzycielski stan. Ponownie byłam z niego gaszona. Jest również możliwość, że to tylko ja tak odczuwam. No nie wiem, podobno jestem osobą nadwrażliwą, więc wiecie, każdy może odebrać to inaczej.
Ale poznając tutaj postać kobiecą, nie da się nie zauważyć, że piękno i sztuka są tutaj jej życiem, są wręcz jej szczęściem. Prowadząc z kimś rozmowę, on zauważa, że ludzie piszący z reguły żyją w biedzie. Są jakby oddzieleni od reszty społeczeństwa ze względu na dar pisania czy też dar malowania. Ona bardzo by chciała, by ktoś ją pokochał, oczywiście ze wzajemnością. Napotyka na swojej drodze pewnego mężczyznę, który, no, całkiem mocno zawraca jej w głowie. To spotkanie dwóch podobnych dusz, sztuki i malarstwa pióra. To historia, mm, historia prawdziwa kobiety, która wyjeżdżając do Paryża, no, szukała lepszego życia, ale czy z tego spotkania wyniknęło tam coś więcej? To pozwólcie, że wam nie zdradzę. Czy będąc powierniczką jego serca i duszy, mogła być też dla niego kimś więcej? W końcu wyjechała spełnić swoje marzenia. Ale czy do tego doszło? Słuchajcie, ja książkę polecam do przeczytania każdemu, kto lubi sztukę i piękno zawarte w słowach. Myślę, że czytając ją nie będzie to czas stracony. Dałam jej punktów osiem na dziesięć, ze względu na to naprawdę nad wyraz piękne piękno, wspaniałe opisy, ten, ten taki klimat marzycielski i te dwa punkty odjęłam za te nagle wkradające się opisy wojny, które po prostu mnie dekoncentrowały. Nic nie potrafiłam na to poradzić. No. To powieść piękna i smutna, nostalgiczna i, nie wiem, miłosna, tak. Bo w sumie coś się między nimi kroi, jednak może bardziej na tym przyjacielskim tonie, nie wiadomo, nie powiem wam. <laughs> Nie mogę zdradzić całej książki, gdyż nie byłaby warta czytania. Wydaje mi się, że ją warto przeczytać, ale tylko niech przeczyta ją ten, kto lubi sztukę, gdyż mamy tutaj bardzo dużo spacerów, oglądania obrazów, e, nawet tematy malarskie, e, jakie się tam dzieją, jak te całe obrazy powstają, kto mógł tego zrobić, jak bardzo oni pragną tych malarzy poznawać, być ich w kręgu, dowiedzieć się, jak to jest, kiedy się maluje, czy wkładają w swoją duszę to. No i właśnie ta postać, taki jakby niewinny romans, przyjaźń. Nie powiem wam nic więcej, co, co się tutaj po prostu rodzi. No i te opisy wojny. Nie podobały mi się tutaj. Ale to jest tylko moje zdanie. Każdy z was może mieć inne. Ja się z wami już żegnam i do usłyszenia. Pa, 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 pa.